Ja, ta, ja, la, ta, ta, to jest dobry dzień na bycie żywym. Pał, nie żyję. Nie żyję! <laughs> O szlak.
Bam, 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 bam. Jimuno nie żyje.
Tak, nie żyję.
Dlaczego Jimuno nie żyje?
Nie wiem. Myślę, że to był... Gunujesz.
Gunujesz.
Okej.
Co tam, Jotrusie? Kto by chciał... Hej, co to się do Piotr Piotrka wyprawia?
Jimuno nie żyje.
Jimuno nie żyje?
Zgadza się. Więc widzieliście zabójcę?
Nie, sorry, Jotrusiu.
Nie, sorry, Jotrusiu.
Ja go znajdę, ja go złapię i nikt nigdy więcej nie umrze.
No, kompletny Jotruś.
Kurde, kurde, dumny jestem. Uwaga! Gemski nie żyje.
Piotrujemy, nie jutrujemy.
Kto go zabił? Znajdę Piotr Szlaki. Co to jest? Broń? Właśnie dlatego Gemski nie żyje. Jimuno nie żyje.
Jimuno nie żyje?
Żyje?
Tak! On umarł! Nadchodzę! Ruchy, ruchy! Obok teraz! Ha, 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 ha. Według mojej diagnozy Jimuno nie żyje!
Jotrze? Co się stało?
Moja profesjonalna opinia? Jimuno został zabity!
O Boże, Jezu,
Cóż, nie sądzę, żeby to było warte naszych zmartwień.
To co teraz?
Ciumcia runcia, Jotrusie. Bum, patrzajcie, Jimuno nie żyje. Co wy na to? Um, tak, tak, skał do domu. O, no weź. W ogóle nie było w pytkę, serio. Okej, wracamy do punktu wyjścia.
Myślę, że Jimuno nie żyje. Jimuno
Jimuno nie
Jimuno nie żyje?
nie żyje?
żyje?
Jotrek, wyleczę cię! Serio mówię. Kto mnie zabił?
To byłem ja. Tak! Zrobiłem to tak. To tylko żarcik. To był on.
Skąd wiedziałeś?
Nie wiedziałem. To też był żarcik. Nie żyję.
Haha. A, miał rację, to byłem ja.
Ty, Piotrusiu.
Ale dlaczego? Bo jesteś Gemski. Piotrek, przestań. Piotrek, jesteś bardzo niemiły. To nie jest śmieszne. Piotrusiu! No, Piotrek ma. Wypiotruj. Przecież nie żyjesz. Nie, ty! Pał! Haha. Nie żyjesz. Żadna mi niespodzianka.
Cóż, to było gunujące. Pora się powiesić. Patrzcie i...
Hubert dalej żyje. Ta, jest fajnie.